Jednego, a tu zaraz czterech wyskoczyło, kurwa, czy tam trzech, kurwa. Bo tak latają. To wy se latajcie we czterech, a ja będę latał sam i chuj.
Dokładnie, o to chodzi.
Spróbujmy tak. Ja w ogóle, kurwa, będę latał gdzie indziej niż wy.
Tylko że nie możemy wszyscy w kupie.
Ja idę na A sobie od tyłu powoli, kurwa.
Do wszystkich, cel Charlie
A
A ja
został
biorą,
idę pierwszy.
przejęty.
poczekam aż będą szli.
Dobra, idź. Idź mały. No właśnie, mały teraz idzie, jak go zajebią.
A wzięli.
A jest czysty. Nie, dwóch. Dwóch, odjebali dwóch.
Uważajcie, no i teraz jest za dobrze, teraz A jest trzech.
O kurwa, odwrócił się mikser i mnie rozjebał. Poszedłem od tyłu, go zaszedłem, ty. dwadzieścia procent.
Straciliśmy cel Charlie.
Wiecie, to jest najgorsze, że my to wymyślamy podczas meczu. Zamiast przed.
Latajcie wy we czterech, kurwa, i ja będę se latał sam.
Cel Alfa pod kontrolą.
Ja będę mówił tylko na którą flagę idę i wy na tamtą nie będziecie szli, kurwa.
Aj. Jest pod schodami trzech. Teraz
Do wszystkich, cel Bravo został przejęty. Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie. Przejęliśmy cel Charlie.
Mam tu pierwszą pomoc.
Ty co ty mnie Legion podrodziłeś? Czy kurwa czterech typów nade mną stało? Zamiast kurwa odjebać?
Uratowałeś mi dupę, doktorze!
Masz pod nogami apteczkę, bierz!
Ja idę na B.
B jest B.
Ja biorę B. No.
Zaraz ich wygarnę!
Trzech przyleciało na B.
No to chodzi właśnie.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Alfa.
Lecimy, wszyscy.
A ja lecę na C.
Czekaj.
Z tyłu walą, nie?
Odjebani. No właśnie, no i dobra, i teraz kurwa za, zajebani.
O kurwa, dwóch nas pierdolnął ty. O tym kurwa karabinem jebanym.
Spokojnie. Dwa.
Kurwa.
Dwóch podniosłem, trzeci mi zniknął. Ten mikser dobry jest, kurwa.
Co to mnie kurwa znowu podniósł?
To nie ja, bo ja nie żyłem.
Ja podniosłem kogoś, ale... A.
Bo wy za bardzo się spinacie tym podnoszeniem i przez to kurwa nas tak zapierdalają jebani. O teraz małego na przykład się mogę podnieść kurwa, bo jestem schowany za ścianą. Tak my co?
Ja pierdolę, jaki lag miałem w ogóle, to za gówno jebane.
Ja też miałem laga, ty, strzelałem do chuja i w ogóle... O, dalej mam kurwa. Ty, a oni flagi w tym czasie przejmują, co to ma być kurwa ty?
Uwaga, cel Alfa został utracony.
Trzech, trzech biegło do A, widziałem.
Kontrolujemy cel Bravo.
Dupę oddział nieprzyjaciela!
Ktoś biegnie ze mną do A?
Ja lecę na A.
Ja biegnę za... Ja tunelem.
Ja lecę górą.
Strzelają z tyłu, uważajcie, od B.
Jestem.
Pierdolę, nie mogę się ruszyć!
Uwaga, cel Alfa zneutralizowany.
Jest tu typek.
Lecę.
Do wszystkich, cel Alfa został przejęty.
On tu był w kącie schowany, ty, on tu był jak ja przyszedłem, tylko teraz wylazł na środek, jak ja zacząłem napierdalać. Legend, zapierdalaj na B!
Odjebałem, jestem sam, chodźcie.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Bravo.
O. To. Tam. Z tyłu, uwaga z tyłu.
Ja lecę na B.
Cel Bravo został właśnie zneutralizowany.
Jeszcze jeden tam. A, zajebali cię, Legend.
Widzę wrogiego żołnierza!
Kontrolujemy cel Charlie.
Kurwa, z tyłu! Koleś do mnie
Do wszystkich, straciliśmy cel Charlie.
Ja biorę A.
C, C do A przybiegło.
Ja biorę C.
Trzech pięć A.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Idę na B, jak się uda.
Uwaga, cel Charlie został utracony.
Kurwa, paragraf, czemu ty nie wstajesz?
Bo nie miałem leczenia, to nie wstaję.
Kurwa, no nie wkurwaj mnie, normalnie nad tobą. Ja ciebie podniosłem raz, może coś nie zadziałało, albo nie trafiłem. Poszedłem do drugiego, ja patrzę, a ty dalej leżysz. Przyszli do A.
Cel Charlie zneutralizowany.
To na teren przecież. To wszyscy na teren.
Cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
O kurwa. Mały.
Podniosłem cię, bo mi pod nogi spadłeś, dlatego.
Zanim...
Wiem,
Cel Bravo został
Ale to, to
ale pod nogi mi spadłeś.
zneutralizowany.
nie... Za, zanim podniesiesz, upewnij się, że nie ma przeciwnika, kurwa.
Cel Bravo jest pod naszą kontrolą.
Wiem, że masz rację, ale spadłeś mi pod nogi po prostu.
To nic, pierdol.
O, zobacz, teraz tutaj odjebałem go i dopiero podnoszę, nie? Ja wiem, że to tak trzeba.
No. Nie kieruj się, kurwa, emocjami, tylko logiką. Jaka następna plansza?
Raz.
O.